Cześć, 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 cześć. Mam kolejną prostą rzecz dla Was do zrobienia. Będą to naleśniki ze szpinakiem. Najważniejszą rzeczą, jeżeli chodzi o szpinak, to pozbyć się tych grubych łodyg i trzeba go dobrze wypłukać i dobrze wysuszyć. Naleśniki robimy z ricottą, pistacjami, no i oczywiście szpinakiem. Pozwoliłem sobie wcześniej przygotować naleśniki. Podamy je w dwóch opcjach. Na ciepło, a druga będzie na zimno. Tą zimną opcję zawsze możemy podać dla znajomych, na imprezie, jako szybką przekąskę. Na patelni rozpuszczamy około 20 gram masła. Kroimy czosnek w plasterki. Dwa ząbki spokojnie wystarczą. Czosnek dodajemy do masła. Smażymy jakieś maksymalnie 2 minuty, tak żeby nam się nie spalił, żeby masło nie zrobiło się gorzkie. Czosnek mamy przysmażony, dodajemy szpinak. Szpinak jest młody, więc wystarczy go opłukać, tak jak mówiłem wcześniej, i wysuszyć. Jak mamy troszeczkę większe liście, to dobrze jest go zblanszować, czyli przelać wrzątkiem. Ok, to dodajemy szpinak. Dusimy go na małym ogniu dosłownie 3-4 minuty. W tym czasie możemy sobie doprawić naszą ricottę. Sól, sok z cytryny oraz trochę skórki z cytryny, żeby go trochę odświeżyć. Całość mieszamy. Przekładamy szpinak z patelni, tak żebyśmy go mieli pod ręką. I będziemy nadziewać naleśniki. Smarujemy ricottą. Kilka liści szpinaku. 3-4 warianty zawinięcia. Możemy zrobić to w kopertę, możemy zawinąć w rulon, możemy zrobić z tego rożek. Opcji jest dużo. Jeżeli jednak chcemy zrobić na zimno naleśniki, to proponuję je zawinąć i później pokroić je pod skosem. Więc zróbmy opcję najpierw na zimno, czyli zawijamy go w rulon. A teraz opcja do zapieczenia. Ser ricotta, szpinaczek oczywiście. Zawijamy z jednej strony, zawijamy z drugiej i składamy go na dwa. Raz i dwa.
Mamy zawinięte naleśniki. Zostaje nam te na ciepło po prostu usmażyć, co zaraz zrobimy na odrobinie masła. Te na zimno pokroić. Całość przybieramy pozostałym serkiem i posypujemy zsiekanymi pistacjami. Naleśniki są cieplutkie i usmażone. Wystarczy teraz je przeciąć na pół. Talerz, serek, posypać pistacjami i można zajadać. Są wyśmienite. Gotowe, proszę bardzo. Pyszne, szybkie naleśniki ze szpinakiem, ricottą i pistacjami. Dziękuję Wam bardzo. Subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia.